Misja pokojowa O N Z to kolejny odcinek wspomnień młodego żołnierza, który przebie-, przebywał z tą misją na granicy serbsko-chorwackiej.
Dzień dobry. Kontynuujemy rozmowę z Andrzejem Nowickim, który przebywał w siłach pokojowych O N Z w Jugosławii. Przypomnę tylko, że w pierwszej części naszej rozmowy mówiliśmy o przygotowaniach do wyjazdu i o samym wyjeździe do Jugosławii. Dzisiaj porozmawiamy o pobycie. Jakie było pierwsze wrażenie?
Pierwsze wrażenie. Spotkałem się z żołnierzami. Praktycznie cała ludność jest tam umundurowana, każdy chodzi z bronią, z ostrą amunicją. Także coś nowego, coś, co nie jest może zbyt przyjemne dla kogoś, kto się wychował w kraju, w którym praktycznie cały czas jest spokój.
Ale widziałem, że byliście ubrani od stóp do głów, no w celu oczywiście obrony, ka- hełmy, kamizelki kuloodporne. Mieliście również ostrą amunicję, można było strzelać czy, czy w sytuacjach zagrożenia.
Mieliśmy prawo używania broni w sytuacjach zagroża- zagrażających naszemu życiu. Nosiliśmy kamizelki kuloodporne i hełmy w celu ochrony własnego życia i zdrowia.
Dla mnie po obejrzeniu kasety szokujące było zestawienie przepięknych krajobrazów z zielenią, z wodospadami, z ogromem zniszczeń.
Tak, to jest naprawdę piękny kraj. Jeżeli tam kiedyś ten konflikt wygaśnie, chciałbym tam powrócić na wakacje. Ale wątpię, żeby to szybko się skończyło. Nawet jeżeli ten konflikt, tak jak już powiedziałem, wygaśnie, ci ludzie nadal będą gdzieś głęboko w sercu trzymali nienawiść do drugiego narodu i będą się nawzajem tępić.
A jak wyglądał dzień taki typowy, codzienny was jako żołnierzy właśnie w misji pokojowej?
Mieliśmy służby co dwadzieścia cztery godziny praktycznie.
A w międzyczasie były jakieś prace, także nie było...
Ale służba polegała na czym konkretnie?
Było, było bardzo wiele służb, tak samo jak w każdej polskiej jednostce. Oprócz tego dochodziły jeszcze takie służby jak patrolowanie czy posterunki obserwacyjne przy rozbrajaniu Chorwatów czy Serbów.
Bo przebywałeś w miejscowości Slunj, jak dobrze pamiętam, tak?
Tak,
Czy w innych również?
Sluń. Oczywiście w, w innych również. Byłem na różowej strefie, na posterunkach w różowej strefie. Była to tak zwana strefa graniczna. Były tam rozmieszczone wzdłuż granicy posterunki, tak zwane róże, na których stacjonowali żołnierze polskiego kontyngentu i którzy obserwowali ruchy wojsk serbskich, jak i chorwackich.
A gdzie mieszkaliście?
Chodzi już o różową strefę, tak?
Już? Tak.
Mieszkaliśmy w różnych miejscach. Były to namioty, były to budynki mieszkalne. Ja osobiście mieszkałem w niedokończonym budynku jednorodzinnym. Nie byliśmy tam jedynymi mieszkańcami, były tam szczury, były tam bardzo miłe zwierzątka, które przyzwyczaiły się do nas, a my do nich.
I wy właśnie musieliście się należeć.
Tolerowaliśmy się nawzajem. Na początku było to nieprzyjemne, ale z biegiem czasu przyzwyczailiśmy się do siebie.
I jak długo mieszkaliście w takich warunkach?
To zależało. Zmiany były około co dwa tygodnie.
Widziałem również na kasecie zniszczony transporter opancerzony B R D M, jak dobrze pamiętam, takie chyba jest fachowe oznaczenie. Byli ranni? I to był polski transporter, tak?
Tak, tak, to był polski transporter, byli to moi koledzy z Plutonu. No i tak jak wcześniej w prasie było powiedziane, że napisane, przepraszam, że y, był to zbieg okoliczności, że nie zginęli. Powiem, że to był praktycznie cud, że im się nic nie stało. Tylko poza drobnymi ranami, które można było w ciągu miesiąca czy dwóch wyleczyć. Nic im się nie stało.
Ale w jaki sposób doszło do zniszczenia czy uszkodzenia tego transportera?
Poruszaliśmy się jedynie po drogach sprawdzonych przez saperów, które były czyste. Dzień wcześniej ten sam transporter, ten sam patrol przejeżdżał po tej samej drodze. Droga była czysta. Dzień później mina znalazła się na drodze pojazdu. Dobrze, że to był B R D M, a nie Tarpan, który wiózł ze sobą kilka osób więcej.
Ale czy wasze uzbrojenie, wyposażenie odbiegało w dość istotny, widoczny sposób od na przykład francuskiego?
Wydaje mi się, że nie. Co prawda my mieliśmy zupełnie inną broń niż Francuzi, ale nas, nasza polska broń jest bardzo dobra. Pomimo tego, że została Skonstruowana dos- dosyć dawno, jednak spełnia swoje zadanie i nie mam do niej żadnych uwag.
Bo mówiłeś, że nie było potrzeby na szczęście użycia broni, prawda? Ale czy jakieś treningowe, tak nazwijmy to, strzelania były organizowane, czy też nie?
Takie strzelania były jeszcze w Opolu. W Jugosławii już takich nie było, chyba że ktoś nas zaatakował. Wówczas faktycznie było kilka przypadków, kiedy odpowiedzieliśmy ogniem. Ja sam osobiście nie strzelałem, jestem z tego dumny.
Ale kto zaatakował, mówiłeś o kolegach i w jakich to było okolicznościach? Bo to są już też szczegóły z wojny.
Było, było to na jednym z posterunków róży, różowej strefy. Ktoś zaatakował, dokładnie wiadomo kto, nie, nikt nie wie.
W nocy się domyślam.
W no, to się stało w nocy, posterunek został ostrzelany, nasi żołnierze odpowiedzieli ogniem. Po pewnym czasie ci, którzy zaatakowali, wycofali się, spalili jeszcze jakiś dom. To było wszystko. Co jakiś czas zdarzało się właśnie coś takiego, ale o tym nie, raczej nie powiadomiano, nie powiadomiano, yy, przepraszam, yy, w, w Polski, po prostu żeby nie było żadnego zamętu, żeby nikt nie martwił się.
Widziałem mnóstwo min, pułapek, które albo były zakładane w nocy, albo już były od kilku dni. W jaki sposób to było możliwe?
Jeżeli ktoś bardzo chce, może założyć taką minę. To, to nie ma większego problemu.
No tak.
Taka mina może znajdować się wszędzie. Może być to jakiś cenny, cenny przedmiot leżący na ulicy. Jeżeli ktoś połakomi się na coś takiego, może stracić w najlepszym wypadku palce czy dłonie.
Dla mnie szokujący jest fanatyzm. Widziałem y, malunki na murach, na tle białych elewacji y, i między innymi utkwił mi taki obraz y, na żołnierz wroga jest przypiekany tak jak, jak, jak szaszłyk na ogniu. Gdzie indziej z kolei widziałem kukłę właśnie żołnierza wojsk O N Z-owskich, który wisi, został powieszony.
Tak, fanatyzm był faktycznie bardzo duży. Tam Serbowie nienawidzili Chorwatów i odwrotnie. Praktycznie to jest nie, nie do pomyślenia, jak potrafią sobie ludzie zadawać ból.
No ale gdzieniegdzie widziałem no, ogrom zniszczeń, prawda?
Nie chcę o tym... Tak.
Wspaniałe hotele, domy wyposażone w stylu zachodnioniemieckim, no wielu tam Jugosłowian pracowało w Niemczech, czysto, ładnie i tu nagle olbrzymie dziury.
Domy bez dachów. No fatalnie to wyglądało.
Tak, to jest naprawdę nieprzyjemny widok, choć architektura Jugosławii jest bardzo piękna. Tam każdy dom jest inny, każdy jest pomyślany z głową tak, żeby cieszyć oko i żeby był funkcjonalny. I nawet jeżeli jest taki budynek zniszczony, wygląda pięknie.
A czy miałeś możliwość rozmów, no, czy chociażby bliższych spotkań z Serbami albo Chorwatami?
Miałem taką możliwość z ludnością serbską, ponieważ Sluń znajdował się na terenach chorwackich zajętych przez Serbię i tam trzymałem służby na moście. Był most i tam mieliśmy służby na posterunku checkpoint. Był tam posterunek i tam również byli milicjanci z Autonomicznej Republiki Serbskiej Krajiny. Tam również mogliśmy z nimi rozmawiać, był z nimi kontakt.
Dla mnie sporym zaskoczeniem, no przyznam, że przyjemnym, była doskonała znajomość języka angielskiego przez większość, tak bym to określił, kadry oficerskiej. Oczywiście mówię o polskiej kadrze oficerskiej. Było to widoczne między innymi podczas różnorakich wizyt. Gościliście bardzo znaczne osoby. Kogo między innymi?
Głównodowodzących okręgów i przełożonych naszego kontyngentu, mojego dowódcy, pułkownika Kurzyce, to był generał Bamaj i generał Nambiar.
Dziękuję za drugą część rozmowy. W trzeciej porozmawiamy o spędzeniu wolnego czasu, o powrocie do Polski i o wielu jeszcze innych ciekawych sprawach. Dziękuję za uwagę.